Cześć, tu Ania, oglądacie kanał Lejdi Plotka. Do kin trafił film na temat Buddy, dlatego pomyślałam, że to super moment, żeby opowiedzieć Wam jego historię. Kamil Labudda, topowy polski influencer, dziś rozdaje ludziom miliony, kiedyś jednak nie miał prawie nic. Jak sam wyznał, za dzieciaka biegał po krakowskim rynku i zbierał drobniaki, które wypadły ludziom z kieszeni. Jego droga na szczyt nie była prosta. Trudne dzieciństwo, wielka rodzinna tragedia, problemy finansowe. Ile dziś zarabia? Jakie ma rady dla przyszłych influencerów? I czy warto zobaczyć film o nim? Posłuchajcie. Kamil Labudda urodził się w 1999 roku, czyli rocznikowo ma 25 lat. Swoją przygodę zaczynał na Instagramie, dopiero później przerzucił się na YouTube'a i to za namową ludzi. Publikuje filmiki motoryzacyjne, ale też pokazuje akcje pomocowe, które moim zdaniem rozsławiły go na całą Polskę. Pasją do motoryzacji zaraził się jeszcze w dzieciństwie, kochał szybkich i wściekłych, podziwiał swojego brata za kółkiem, sam poprowadził pierwszy raz samochód, kiedy miał 16 lat. Teraz zarabia na swoim YouTubie miliony, o czym jeszcze opowiem Wam później. Ale on nie zawsze te pieniądze miał i żeby dobrze poznać jego historię, musimy cofnąć się do jego dzieciństwa. Niestety jego ojciec był alkoholikiem, często znęcał się nad mamą i też nad jego bratem, na co ludzie mieli nie reagować. Pił na plantach w Krakowie, to jest ten park, który otacza krakowski rynek. Budda wyznał, że wiele razy przechodził obok niego i widział go w stanie agonalnym i jego ojciec właśnie na jednej z takich ławek zmarł. W 2003 roku uczestniczył w poważnym wypadku samochodowym. Jego babcia dostała zawał i z prędkością 120 km na godzinę uderzyli w drzewo. Niestety jego babcia zmarła, jego mama złamała czaszkę i trafiła w stanie ciężkim do szpitala, gdzie kilka miesięcy przeleżała w śpiączce. On jako jedyny wyszedł bez szwanku tylko dlatego, że był w foteliku zapięty pasami. Zdradził, że niestety ten wypadek miał wielki wpływ na jego mamę, która według niego zatraciła taką umiejętność racjonalnego myślenia, że przestała oddzielać to, co jest dobre i złe. I właśnie według niego dlatego w dniu 18 urodzin wyrzuciła go z domu. On poszedł wtedy mieszkać do kolegi i posłuchajcie, co powiedział na ten temat. W dniu 18 urodzin eksmisja. Eksmisja do kolegi na 2 tygodnie. Mama uznała, że tak mi będzie lepiej, tak będzie łatwiej. Wyrzuciła mnie w dniu 18 urodzin od razu po tym, jak wróciłem ze szkoły w 18 i uważała, że to jest dobra decyzja. Budda szukał swojego miejsca na ziemi. Miał wiele różnych prac, na przykład w Anglii na zmywaku, na infolinii, czy też jako kierowca. Zmagał się z dużymi problemami finansowymi, ale zawsze wspierała go jego dziewczyna Aleksandra, którą sam nazywa Grażynką.
Zdradził, że poznali się w wieku 13 lat w szkole pod toaletą, a w wywiadzie z Wersow zdradził: My mieszkaliśmy na 6 metrach kwadratowych w pokoju u jej rodziców. Ona miała swój pokój. Mnie do niego zaprosiła tak jakby, żeby mnie odciążyć od wynajmu za 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Jak się rozłożyło łóżko, to się nie dało drzwi do końca otworzyć, tylko musieliśmy się przecisnąć. Jak sam stwierdził, chciał wtedy wszystkim pokazać, jakim jest kotem i że może zadbać o siebie i swoją babę, jak sam nazywa Aleksandrę, i że może wyprowadzić się na swoje. Tak też się stało, ale potrwało to tylko 3 miesiące. W filmie zdradził, że tak naprawdę zapłacił tylko za pierwszy miesiąc, na drugi miesiąc właściciel przymknął oko, no ale trzeciego niestety już ich wyrzucił. I wtedy z podkulonym ogonem musieli wrócić do domu rodzinnego właśnie jego dziewczyny. No i to była dla niego taka duża lekcja pokory, pomimo tego, że jej rodzice są bardzo akceptujący i wspierający i przyjęli ich bez problemu z powrotem. Jak widzicie, Budda nie miał prostego dzieciństwa, miał też problemy finansowe. Za ostatnie pieniądze kręcił swoje filmiki i właśnie ta jego historia jest dla mnie takim idealnym przykładem, że warto marzyć, że warto walczyć o swoje, bo on do wszystkiego, co ma, doszedł swoją ciężką pracą. Znajomi nazywają go nawet tytanem pracy. Mówią, że jest po prostu totalnym perfekcjonistą w tym, co robi, że każdy jego kolejny filmik musi być lepszy, musi być fajniejszy, musi być ciekawszy, że on dba po prostu o każdy szczegół. I dlatego właśnie on dał taką radę dla przyszłych influencerów, że według niego 70% sukcesu to jest właśnie ta kreatywność i osobowość. Jeżeli Ty masz tą pasję i chcesz tworzyć więcej i lepiej, to to jest duża część Twojego sukcesu. Te pozostałe 30 to jest ciężko pracować i mieć po prostu gdzieś, co pomyślą inni, bo niestety według niego telefon ma wielką moc. Telefon może stworzyć influencera, ale może też człowieka zniszczyć. Niestety w sieci wylewa się dużo hejtu i on sam to potwierdził. Stwierdził też, że oczywiście nie można wsadzać wszystkich do jednego wora, ale trzeba mieć po prostu taką grubą skórę na to, co ludzie piszą, bo on chciałby, żeby jego właśnie kanał był taką bezpieczną, fajną przystanią, taką po prostu rozrywką dla ludzi i dlatego on takich tych swoich fanów, prawdziwych fanów bardzo docenia. Chcąc okazać wdzięczność ludziom, którzy go oglądają, zorganizował akcje pomocowe. I ja właśnie powiem Wam szczerze, że pierwszy raz trochę lepiej poznałam Buddę, kiedy to zostawił skrzynię, w której było 100 tysięcy złotych i słodycze pod domem dziecka. Co roku wpłacał też pieniądze na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. A to 10 tysięcy, a to 20, a to 50, a w zeszłym roku 100 tysięcy złotych.
Innym razem wymyślił loterię, w której można było wygrać 7 samochodów. Rozdał ludziom 1 000 000 złotych. Wpłacił 50 tysięcy na schronisko. Każdemu, kto zabrał zwierzaka na spacer, też dawał 50 tysięcy. Za poprawne odpowiedzi w quizie znów 50 koła. Na meczu piłki nożnej za każdego strzelonego gola 5 tysięcy złotych dla ludzi. Dał swoim fanom 3 samochody. Potem na osiemnastce innego fana pojawił się i też wręczył mu samochód. On sam wyznał, że robi to wszystko z dobrego serca, a kolejna wielka akcja ma być przed nami, gdzie rozda 2 miliony złotych. Zdradził nawet. W kwietniu będą pierwsze puchy dla Was. Mogę Wam powiedzieć, że będzie dla Was gigantyczna akcja na całą Polskę. Wręcz ja nie widziałem przynajmniej takiej akcji nigdzie na świecie. Będziecie mieli do wygrania 1 000 000 złotych dla osób niepełnoletnich i 1 000 000 złotych dla osób pełnoletnich. Budda też bardzo docenia swoją partnerkę, Aleksandrę, czyli Grażynkę, której na Dzień Kobiet, słuchajcie, kupił restaurację w centrum Warszawy i stwierdził, niech se sama prowadzi. No i tutaj przechodzimy do jego finansów. Wyliczono, że rocznie Budda na swoim kanale na YouTubie może zarabiać nawet 15 milionów złotych. Do tego oczywiście dochodzą sponsorzy i reklamy, które, jak sam wyznał, bierze rzadko, bo nie chce być takim banerem, a dzięki temu, że bierze je rzadko, może liczyć na lepsze pieniądze. Wyznał też, że ma zdrowe podejście do sławy, że nie chce, żeby go to zmieniło, że ma dobry mental, bo przepracował swoje trudne dzieciństwo i teraz już praktycznie nic go nie może zniszczyć. Stwierdził, że pieniądze go nie zmieniły, a w wywiadzie z Wersow powiedział: Cały świat goni za hajsem, taka jest ta gra, takie jest życie. Natomiast bardzo na plus wychodzą ludzie, którzy szybko rozumieją, że kasa to tylko środek wymienny, który pozwala robić fajne rzeczy. Teraz głośno zrobiło się też o aferze związanej z Buddą, którą Wam tylko króciutko wyjaśnię, bo myślę, że on tutaj bardzo dobrze się zachował. Chodzi o firmę, która oszukała ludzi na hajs. Nie będę wymieniać nazwy tej firmy, bo nie chcę ich promować. No i on tę firmę w swoich socialach oznaczał, a swoim fanom powiedział tak. Chcę zakończyć ten temat i zrobić to z klasą. W związku z tym, że ponad rok temu oznaczałem Instagrama tej firmy u siebie na socialach. Jeśli ktokolwiek trafił tam za moim pośrednictwem, a następnie stracił jakiekolwiek pieniądze lub został oszukany, a Bartek nie weźmie tego na siebie, to ja poniosę wszelkie straty i zwrócę tę kwotę ewentualnym poszkodowanym. Wezmę to na garba, jeśli nie zrobi tego winny, bądź nie wyjaśni tego jakoś. Nigdy nie oszukałem żadnego z moich widzów na jakiekolwiek pieniądze. Jeśli ktoś zrobił to powołując się na mnie, bez mojej wiedzy, to dźwigam to na bary. Nie ma sensu tego wałkować. Na koniec mam dla Was moją mini recenzję tego filmu. Czy znacie Buddę, czy nie znacie Buddy? Uważam, że naprawdę warto wybrać się do kina na ten film. I powiem Wam szczerze, że ja nie miałam żadnych oczekiwań związanych z tym filmem i wcale to nie znaczy, że ja zakładałam, że on będzie kiepski. Ja po prostu zupełnie nie wiedziałam, czego się spodziewać.
I powiem Wam, naprawdę miło się zaskoczyłam, bo tam było mało motoryzacji. To była taka bardziej historia o spełnianiu marzeń, o tym, że warto dążyć do celu, o tym, jak zostać influencerem, jakie są tego plusy i minusy. Nie chcę Wam za dużo zdradzać, dlatego na temat filmu postawię już kropeczkę i zapytam Was, czy może widzieliście już nowy film o Buddzie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak Wam się podobał, czy jesteście jego fanami, bo powiem Wam szczerze, że po tym filmie zdecydowanie zyskał moją sympatię. Wydaje mi się, że to taki fajny, prawdziwy, autentyczny chłopak, dlatego w ogóle się nie dziwię, że jest teraz takim fenomenem. Ode mnie to wszystko już na dziś. Pamiętajcie, widzimy się w sobotę o godzinie 13 i w środę o godzinie 20. Do zobaczenia!